Witam serdecznie na trzecim odcinku Poradnika Alienowanego, <clears throat> w którym omawiamy przesłuchania ze względu na fałszywe zarzuty składane przez alienatorkę. W poprzednich odcinkach naświetliłem sytuację, że alienatorka weaponizuje, czyli robi broń z policji, z prokuratury, z dziecka, żeby cię zaatakować. Prokuratorzy bardzo chętnie są nastawieni na takich ojców, którzy nigdy nie mieli kontaktu z prawem, mają czystą kartę i są zupełnie nieświadomi niebezpieczeństw, bo pozwala im to ściągać jabłka do więzienia, aresztować, wkręcać mężczyzn, którzy nie mają pojęcia, bo naprawdę kryminalista jest ciężko drugi raz posadzić. Więc policjantowi jest łatwiej uzyskać awanse, jeżeli ma do czynienia z prawym człowiekiem, jest łatwiej prawego człowieka wsadzić do więzienia, a psychologowie policyjni stosują takie coś, że winnego sąd nie skaże. Macie tego Trynkiewicza, który to, nie wiem, który to się nazywa, 18 lat siedział jako niewinny, nie? To sąd nie skaże, nie? I oni sobie tak czyszczą psychikę, więc oni wszyscy chcą cię załatwić na cacy. I teraz przechodzimy do samego przesłuchania. Samo przesłuchanie jest następujące. Przychodzisz na jakąś tam godzinę i generalnie ja się spóźnić się nie możesz, nie? Ale generalnie to nastaw się, weź sobie jakąś książkę, żeby się nie denerwować albo coś, bo ja słuchałem, czekałem na te przesłuchania co najmniej półtorej godziny, nie? Co najmniej półtorej godziny. To nie będzie tak, że ty przyjdziesz na godzinę do lekarza, tylko oni mają straszliwe poślizgi. Są też takie sytuacje, że nie wyrabiają się z przesłuchaniami. Może to jest taka metoda, żeby cię też nie wyrabiają się z przesłuchaniami, to jest później. Jeżeli przyjdzie jakaś panna założyć niebieską kartę, co trwa godzinami, to oni ją wezmą poza kolejką, bo ona jest ofiarą przemocy, nie? A jest też taka sytuacja, że komendant, policjant mnie umówił na jakieś przesłuchanie, a w tym czasie była odprawa na przykład i wszyscy tam byli na odprawie, ja sobie siedziałem na ławeczce. Generalnie jest to, wiesz, jak przyjdzie, to pukasz mu w zegarek i mówisz, proszę pana, niedobrze, ja mam dla pana tylko teraz 15, nie wiem, coś tym zegarkiem nie tego, nie? Następny raz się umówimy na telefon, bo ja tu czekam półtorej godziny, nie? <clears throat> Nie? I nastaw się, że będzie bardzo długo to trwało. Mówię, półtorej godziny. Też rozprawy się często opóźniają. Następnie wchodzisz i klient cię w ogóle nie informuje, jakie masz prawa, jakie coś, tylko zaczyna z tobą rozmawiać i sobie na komputerze przegląda pornosy. On praktycznie sporządza protokół przesłuchania, bo to jest coś takiego. Wiecie, że ja, jak to było parę lat temu, wiecie, że na policji normalnie stukał gości przy mnie na maszynie? Pisał to? Wyobrażacie sobie?
I to był rok 2014. To jakieś 9 lat temu na policji mieli taki poziom, że była maszyna do pisania, nie mieli komputera. <laughs> Masakra po prostu. To taki poziom, nie? No i teraz mają te komputery, on pisze sobie to przesłuchanie, pisze, może ich tam uczą na tej szkole policyjnej, pisze sobie, nie, a może swoje stare przynieśli komputery, najszybciej tak będzie, jako darowiznę i na tym se piszą, nie? No i piszą protokół przesłuchania i on tam coś pisze, pisze i tym, co, i tobie zadaje jakieś pytania. I teraz na przykład stara się ciebie wyciągnąć, musisz się przygotować, dokładnie sobie to poczytać, że na przykład jeżeli to jest uporczywe działanie, to musi wystąpić wielokrotnie. Na przykład i kurczę, ja nie wiem, to już jest inny temat. Gruby jak to się ślizgać po tym, ale musicie bardzo uważać, bo czasem jest tak, że są trzy warunki. Na przykład osiąganie satysfakcji seksualnej, nie? Na przykład to mówisz tak, na przykład dzieci, czy była taka sytuacja, że pan goły był przed dziećmi? Ja mówię, nie pamiętam takiej sytuacji, przecinek, i na przykład jakbyś był ogarnięty tak jak ja, to ja bym powiedział natychmiast tak, nie, nie było takiej sytuacji, żadnej takiej sytuacji nie było, nie, przecinek, jestem i tutaj wkładasz taką informację, która inaktywuje go, nie? Bo on, ten policja chce zapisać coś, co cię obciąża. Pamiętaj, że jest w drużynie przeciwnej. Nie ma tak, że Lewandowski gra tu i przeskakuje do drugiej drużyny i wbija swoje w bramki. Nie, to policjant tak też nie zrobi. No jest po drużynie, która ma cię wsadzić do więzienia, nie? I teraz, jeżeli on cię coś pyta, to albo to ładnie tłumaczysz, mówisz, nie pamiętam takiej sytuacji, albo nie było takiej sytuacji, to musisz to wyważyć, bo też składanie fałszywych zeznań jest karalne, nie? I nie było takiej sytuacji, przecinek. Poza tym ja się wstydzę pokazywać się przed dziećmi, przecinek, ponieważ jestem heteroseksualny, jestem nawet przed moją partnerką wstydzę się pokazywać, nie? I możesz zaznaczyć jeszcze, że nigdy nie interesowały mnie osoby mojej płci. I w tym momencie zmuszasz go, żeby zapisał i on mówi, ale po co mamy to? I proszę pana, tylko proszę dopilnować, żeby to tak zapisać, nie? Jak masz synów, to piszesz, że no, ja się wstydzę nawet przed swoją... Nigdy nie pamiętam takiej sytuacji, wstydzę się nawet przed moją partnerką się pokazywać nago, nie? I w ogóle nie jestem zainteresowany osobami swojej płci. I on tam będzie próbował, żeby to umknęło. I w tym momencie taką bombę im dajesz, że nie osiągasz satysfakcji seksualnej, bo jesteś zainteresowany kobietami, a masz na przykład samych synów. Nie? Albo coś w tym stylu.
I teraz musiałbyś to tak rozwiązać. I teraz on cię, policjant pyta, pyta, pyta. No masz kilka różnych wersji. Pierwsze, możesz odmówić składania zeznań. Tutaj powiem wam szczerze, ja tego nigdy nie stosowałem. Znam takiego przedsiębiorcę, który ciągle go wzywali na przesłuchania, bo tam chcieli go zniszczyć sąsiedzi ze zwykłej złości, bo się wzbogacił. I on szedł na przesłuchanie i odmawiam składania zeznań. Aha, jeszcze tak. Odmowa składania zeznań jest następująca, bo cię wzywałem jako świadka. To jest bardzo pokręcone. Jest taka sytuacja, że tak, jeżeli byś był jako oskarżony wzywany, to mógłbyś odmówić składania zeznań. I jeżeli wezwą cię jako świadka, to będziesz odpowiadał jako świadek, podpiszesz jako świadek i zakują cię w kajdanki, bo sobie dostarczysz im jakichś takich zeznań na swój ten. Więc z tego, co mi wiadomo, tak potocznie, to nie możesz odmówić składania zeznań, jeżeli jesteś świadkiem w sprawie. Tyle jest bardzo ciekawa, ciekawa konstrukcja prawno taka. Natomiast ja bym, wiecie, tu jest coś takiego, że albo się dobrze tłumaczysz, ja byś miał większe ogarnięcie, ale ja mam już na przykład jako starszy człowiek i całkowicie zrozumiałe jest, że w czasie przesłuchania się denerwujesz, nie jesteś pewien, czy taka sytuacja była, a poza tym też polecałbym bardzo podejście policjantów w czasie składania zeznań w sądzie, bo ja to słyszałem od ojca, ja to, przepraszam, nie słyszałem od ojca, tylko i tak, od jednego z ojców, z którymi rozmawialiśmy, słyszałem i ja też osobiście wzywałem policjantów, to oni, nie wiem, nie pamiętam, to jest ich uniwersalne, nie? Jak powiesz, proszę pana, on panu powie, nie pamięta pan, a ja, jak, i mówisz tak, nie przypominam sobie takiej sytuacji. I każesz mu zapisać, że był coś tam, coś tam, coś tam, że tam, nie wiem, że na przykład filmowałeś dzieci nago. Nie przypominam sobie takiej sytuacji. On mówi, to nie pamięta pan? Proszę pana, pan w sądzie był przesłuchiwany i co pan powiedział sądowi na przesłuchaniu? Że pan też nie pamięta, bo to było dużo razy, wie pan, myli się wszystko. To niech pan spyta kolegę, też zeznawał, nie? I w ciemno ci powiem, że wszyscy mówią, że nie pamiętają. Nie chcą być zamieszani w tę sprawę, więc masz kilka opcji, ale lepiej jak się porozumiesz z prawnikiem albo sobie sam, bo to jest jedna z opcji, nie? Że możesz, jest opcja nie pamiętam, albo dobrze się tłumaczysz. W każdym razie bardzo trzeba uważać, bo policjant z tobą rozmawia i niby są dużo nieistotnych, oni robią tak, dużo nieistotnych, wiesz, to jest tak, jakby wysyła, jakby policjant stara się skompletować taką paczkę, w której widzisz dużo różnych etalowych elementów, generalnie złom, nie wiadomo o co chodzi, ale prokurator weźmie, wyciągnie granat, wyciągnie zapalnik i złoży z tych dwóch rzeczy rzecz, która pójdziesz do więzienia. Więc tu trzeba bardzo uważać, poczytać sobie te przepisy, nie? Na przykład jak jest uporczywe coś, no to ty mówisz, wie pan co, możliwe, Nie przypominam sobie dokładnie, możliwe, że była taka jednorazowa sytuacja, że nie wytrzymałem nerwowo. I kropka, i na przykład mówisz, czy krzyczał pan na partnerkę? Proszę pana, krzyczeliśmy na siebie, kłóciliśmy się głośno, była tam, poszła jakaś kłótnia, nawet nie pamiętam o co i to miało jeden raz takie znaczenie, przecinek, kropka i mu dyktujesz, ale ostatnio zauważyłem, że ta moja partnerka prowokuje mnie do agresywnych sytuacji i skrycie nagrywa, kropka. Chwaliła się osobie, która chce zostać anonimowa, że próbuje fałszywie mnie oskarżyć. I na przykład to byś mógł takie coś umyślić, takie odbicie. Adwokat to ci powie, żebyś tego nie robił, bo adwokaci są zainteresowani, mówię, żebyś miał słabą obronę i żeby to trafiło do sądu, żeby cię obsługiwał. Ten adwokat, który cię będzie bronił, to zwróć uwagę, że jego cicha nadzieja jest taka, że to pójdzie tak daleko, że on adwokata jak bierzesz, to on nie jest zainteresowany, żebyś ty się wybronił na etapie składania zeznań, jak będzie obok ciebie, bo masz prawo wziąć adwokata, tylko on jest zainteresowany, żeby cię wybronić na etapie i to niekoniecznie, żeby doszło do rozprawy, w której mu zapłacisz za obsługę sprawą karną. To pewnie 3000 to było 10 lat temu, to teraz będzie z 5000, nie? Czyli pamiętaj, że wasze interesy są sprzeczne, tak? I teraz jest kilka opcji. Możesz odmówić składania zeznań, możesz składać zeznania, co wiesz, co tłumaczysz. I nie przypominam sobie takiej sytuacji, jak jesteś dobry, tak jak ja, to będziesz odbijał to. I jest coś takiego. I teraz najważniejsza rzecz na końcu tego przesłuchania jest taka sytuacja, jest cały czas związana ze stresem, bo nie wiesz, co się dzieje. Policjant jest twoim najlepszym przyjacielem i w myślach sobie mieli tak, że o, na nim awansuje, ale przecież winnego sąd nie skaże. Nie? Jeszcze dodatkowy stres jest wywoływany, że u mnie na komendzie to się przesłuchuje parami. W sensie ja miałem jakieś przesłuchanie, a obok była przesłuchiwana dziewczynka, która było takie oskarżenie, że ktoś tam trawę <clears throat> proponował nieletnim i to obok mnie było. Także obok mnie też jakaś pani, <laughs> nie pamiętam. Także jesteś rozproszony, bo tu jest jedno przesłuchanie, tu drugie. Ty wiesz, co się u nich dzieje. Oni słuchają ciebie. No po prostu to jest show, cyrk. No to full profeska po prostu gołowąsów, nie? Jeszcze oni muszą to sprawdzać, nie? Oni ich teksty, my musimy to sprawdzić. Proszę pana, to napiszemy na końcu, wie pan, zawiadomienie o popełnieniu, podejrzeniu popełnienia przestępstwa, też by było dobrze, żebyście sprawdzili, nie? No i na końcu policja ci mówi, proszę tu podpisać, nie? I ja miałem taką sytuację, że po prostu, wiesz, mój kolega powiedział, że masz prawo odmówić składania, niby jak wiesz, niby jak po prostu jesteś świadkiem, to nie możesz odmówić składania zeznań, to wtedy masz zaniki pamięci. To jest normalny stres, że w czasie takiego, mówię, przesłuchania to można nie pamiętać. Wie pan, to dużo było różnych sytuacji podobnych do tego, co pan opisuje, ale nie potrafię chyba. I jeszcze mu argumentujesz, chyba nie chcielibyśmy sędziego okłamać, prawda? Żebyśmy tu, wie pan, no chyba nie chcielibyśmy sędziego okłamywać, nie? Czyli w sensie chyba nie chcesz wygenerować kłamstwa, za które ja pójdę do więzienia, ty dostaniesz awans. To chyba nie chcielibyśmy sędziego i tak dla dobra, no wie pan, tu nie możemy sędziego <laughs> wprowadzać w błąd. I teraz najważniejsze, jak już to do tego, to policjant by ci najchętniej podstawił zupełnie, co on sobie powypisywał, to nie masz pojęcia, żebyś ty podpisał, nie? To tak nie działa. Ja mówię, proszę pana, i wyciągasz wtedy, ja bym proponował linijkę i linijkę i po prostu bierzesz to i się masz prawo zapoznać. Mówi, to ja muszę tu odhaczyć, że pan czytał, nie? Nie ma to żadnego znaczenia. Czy czytałeś, czy nie czytałeś, sędzia nie ma żadnego znaczenia. To jest twoje zeznanie i odwoływanie zeznań. Uważam, że to tylko chyba w filmach działa, nie? Odwoływanie zeznań. Bierzesz linijkę, wyciągasz swój długopis, linijkę sobie bierzesz, kupujesz, to są grosze i czytasz wszystko, czytasz i co ci się nie podoba, to po prostu skreślasz, nie? Tak jakieś zdanie skreślasz od końca. Skreślasz, skreślasz, skreślasz. Ja miałem taką sytuację, że mówiłem wam, że wniosłem podejrzenie popełnienia przestępstwa wnoszenia amunicji do sądu przez panią mecenas, no a mi pani policjantka podsunęła do podpisania dokument, który ja nie zgłaszałem podejrzenia, tylko zgłaszałem wnoszenie. A to jest składanie fałszywego zawiadomienia o przestępstwie. Ja mówię, proszę pani, ale ja to nie widziałem niestety, no ja nie zgłaszam, ja tylko podejrzenie. No myślałem, że... I teraz w tym momencie policjant zaczyna być po prostu nerwowy, delikatnie mówiąc, on tam się napisał, żeby dostać awans, a ty mu ten awans utrącasz. I pamiętaj, to jest twój wróg, on cię wsadzi, on nie jednego, pamiętaj, ty jesteś łatwą zwierzyną, bo jesteś nieświadomy. Kryminalisty on nie wsadzi do więzienia, bo kryminalista będzie tak zgrabnie kłamał, oni się uczą jedni od drugich. Ty jesteś frajerem, na którym najłatwiej zrobić awans i po prostu dostać premię. A winnego, niewinnego nikt do więzienia nie wsadzi. Tak, Amnesty International udowodniło na podstawie testów DNA, że w Stanach wykonano 9 wyroków śmierci na niewinnych ludziach. Tak? Że niewinnego nikt nie wsadzi, więc ty będziesz jednym z tych, nie? I bierzesz to, czytasz sobie na spokojnie i to jest twój czas. Albo ten czas spędzisz, po prostu on temu policjantowi, proszę pana, no ale gdzie nie będziemy sądu oszukiwać, no sprawiedliwość, prawda musi zwyciężyć, nie? Ja tu i po prostu to nie jest twój przyjaciel i jego nastawienie do ciebie to Nie będę pokazywał jakie palce, nie? I on mówi, że nie ma czasu. To ty mówisz, proszę pana, jak nie ma pan czasu, no to może ja przyjdę jutro, nie? Ale na razie nic nie podpisuję. To może puścimy to bez podpisu, nie? Albo pan się podpisze. Proszę pana, no pan to napisał, no niech się pan podpisze i napisze w tego, nie? Nie, on się nie podpisze, bo to jest twoje zeznanie i ty się pod nim podpisujesz. I słuchaj, jak czytasz głupią umowę, telefon, cokolwiek, to wszystkie punkty musisz znać. Tylko w umowie nie zmienisz tych punktów, a tutaj możesz. I pyk, nie? <coughs> I mówisz mu, i na przykład piszesz, że na przykład, no wie pan co, przemyślałem to. Ja tego dokładnie nie pamiętam, bo tak jak tu pan napisał, to takiej sytuacji w ogóle nie było. Wie pan co, tak, wiecie co, ja wam mówię teraz poważnie, że są takie efekty, że możesz pamiętać coś, czego nie było i lepiej tego po prostu do sądu nie dawać. Mówiłem wam o takim eksperymencie, że puszczano w kinie 90 minut reklam o psach, po czym zapytano się te reklamy i eksperyment polegał na tym, że prowadzący zaczął się pytać o reklamy o kotach i było 6 podstawionych osób i zaczęły opowiadać, że widziały te podstawione osoby reklamy o kotach i 3 osoby z sali się zgłosiły, że też widziały reklamy o kotach. Umysł człowieka jest naprawdę taką rzeczą, ja się przyłapuję na tym, że coś pamiętam, czego nie pamiętam. Ostatnio tam chodziło o to, że miałem bit do wkrętarki, wyciągnąłem swój, włożyłem do kieszeni, kolega odnosi wkrętarkę, ja mówię, ty oddaj mi mojego bita, a ja mówię, a on mówi, nie, no to był mój. Jak to twój? No masz tam w skrzynce. Ja faktycznie, to z pamięcią jest nie tak. A nie chciałbyś za słabą pamięć iść do więzienia, nie? Bo wiesz, i tutaj wszystko, co nie jesteś pewien, to mówisz mu, proszę pana, zmienimy to, nie? I naprawdę widzę, że pan jest niezadowolony, to może zmienimy to, że wie pan, że może, że jak pan nie chce się tym zajmować, no to może zrobimy tak, że odmowę składania zeznań, nie? Albo coś i on, nie może pan odmówić. I robisz korekty, bo to jest twoje życie, rozumiesz? Za to możesz iść, nawet jak pójdziesz na 3 miesiące, to ci zabiorą, dostaniesz karny wyrok, to na przykład z karnym wyrokiem pewnych prac nie możesz wykonać, nauczycielem nie możesz być, w urzędzie państwowym nie możesz być, nie wiem, czy w szkole mógłbyś pracować jako woźny, na sklepie, na kasie nie możesz pracować, wychowawcą nie możesz być na kolonii. Różnych 100 tysięcy rzeczy, jak dostaniesz wyrok. Karna się zaciera po 25 latach. Wiesz, może na jakieś maszyny ciężkie, diabli wiedzą, bo jest świadectwo niekaralności, nie? I ty sobie tam robisz. Jak coś, to mówisz tak, że wydaje mi się, możesz takie miękkie stwierdzenia, wydaje mi się, o ile pamiętam, a on ci będzie chciał takie twarde, że o ile pamiętam, to on napisał, ten jest przekonany, że. I on ci to poprostuje tak, że pójdziesz do pierdla, nie?
I tego. I ty mówisz takie miękkie, że nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że tu wpiszemy. I rozwadniasz to, rozumiesz? Robisz z tego dokument śliski, żebyś miał jakieś możliwości manewru, bo wiesz, jak się pędzi bydło do rzeźni. Robisz im bramki i po prostu tu jest ucieczka, to zamykasz drzwi, tu jest ucieczka, to zamykasz i prostą ścieżką on cię wprowadzi, bo on zna te przepisy, on cię wprowadzi do rzeźni. I w pewnym momencie jest taka bramka, że mijasz i już nie ma możliwości zawrócenia. I tam już zostaniesz bydło i nierogacizna zostaje poporcjowane, ty też zostaniesz poporcjowany, nie? To jest ten moment, kiedy jeszcze masz boczne bramki, że policjant stara się ci ustawić ścieżkę do skazania, a ty starasz się w tym zrobić możliwie maksymalną ilość ucieczki, nie? Że jak coś jest twardo powiedziane, to że stalkował regularnie, to proszę pana, tu zróbmy tak, że jeden raz miała taka sytuacja i wiesz, i powiem wam, że ja tej policjantce to powiedziałem, to ona chciała mnie wsadzić do więzienia po prostu, nie? Na zasadzie solidarności chyba takiej z tą adwokatką, nie? I którą powiedziałem, że ona amunicję wnosi na salę sądową i ona, jak jej powiedziałem, że chcę korekty zrobić i przejrzałem to dokładnie, sobie spokojnie. Jak on jest niecierpliwy, nie ma czasu, proszę pana, to zróbmy, że odmowa składania zeznań. I to jest sekund 5 i mamy sprawę z głowy. On się wtedy wścieknie, nie? Po prostu to koryguje. Albo on zaczyna ci pitolić, coś tam mówić. Proszę pana, widzę, że to jest pana zeznanie, nie moje, to się niech pan podpisze. Musisz być twardy. Nie jesteś tym, kurde, najgłupszym jabłkiem, frajerem, którego można wsadzić i do nim awansować. Nie, ale mówisz mu grzecznie, że jak mój ojciec powtarza, jak komuś robisz kuku, to zawsze dla jego dobra. Proszę pana, no, jak pan nie ma czasu, to niech pan to podpisze i puszczamy, nie? A ja kontr podpis panu złożę, nie? Że niech pan się podpisze tu w zastępstwie, niech pan za mnie podpisze, ja pana upoważniam, nie? To przecież to to samo, nie? No to nic to nie znaczy, bo policjant może sobie coś tego, nie? Oni mają presję awansów, wiesz, kobieta chce premię i on się musi wykazać, że ty pójdziesz dopiero dlatego nie. I po prostu, i teraz z tą moją panią policjant, to sobie przeczytałem raz, ona mi poprawiła, dała mi do podpisu, już tam, no to co, idziemy na jakiś lunch, przerwę robimy, a ja sobie czytałem, to są takie proste sztuczki, nie? Może w ogóle nie wychodzili na jakieś lunche, a ja drugi raz mi dała i ona coś tam popoprawiała, mówi proszę, i długopis mi tu, żeby podpisać, a ja mówię, nie, nie, jeszcze sobie przejrzę, to ona mówi, a ja wiesz, ja przeglądam, a ona mówi do kolegi, wiesz co, idziemy na lunch, to taka presja psychiczna, nie? Taka presja, prymitywna presja psychiczna, ja mówię, z tym lunchem to bym chyba nie przesadzał, nie? Ten lunch to chyba o drugiej, nie? Wie pani, z tym lunchem to nie śpieszmy się z tym lunchem, my się nie śpieszmy, nie? I drugi raz i musiałem jeszcze coś popoprawiać, bo ona zapomniała to coś tam zrobić. I dopiero jak trzeci raz przeczytałem, To a tam wyślizgałem to i jakoś widzicie, z więzienia do was nie nagrywam, tak? Rozumiecie? To tak mniej więcej. I analizujesz. I wszystko, co nie jesteś pewien, słuchaj, jeżeli jesteś takim frajerem, że chcesz błysnąć przed nim, to powiem ci, błyśniesz przed nim, a przed sądem upadniesz, a w więzieniu spotkasz bardzo ciekawych ludzi. Ja z takimi pracowałem i w pracy to bym się... Trzymałem się od nich z daleka, a w celi to jest trochę, trochę trudno się trzymać z daleka od takich ludzi, nie? I jeżeli będziesz grzeczny dla policjanta, to niekoniecznie on ci przyniesie banany albo pomarańcze do pierdla, nie? Pamiętaj, że czytasz, nie ma czasu, proszę pana, to innym terminem to załatwimy. Ja panu pójdę, jeszcze mówisz, proszę pana, ja panu pójdę na rękę, możemy to załatwić kiedy indziej. On ma jakieś terminy i wie, musi, chce to oddać i tak dalej, nie? Także tutaj proponuję, masz prawo czytać, czytać, poprawiać, aż będziesz zadowolony, nie? I to wyślizgać, wyślizgać, co nie wiesz, nie jesteś pewien. Ja mówię, ja na swojej pamięci już nie mogę polegać. Już jestem trochę starszy i w stresie i tego to po prostu też takie sytuacje. Policjanci się tłumaczą w sądzie, że on nie pamięta, było dużo podobnych sytuacji z różnymi osobami. Ja nie wiem, czy to o to chodziło, tak? Wyślizgać, wyślizgać. Żeby, wiesz, policjant do rzeźni zrobi ci tak, że pójdziesz do sądu, to już tylko na skazanie, a ty po prostu masz pootwierać sobie furteczki, nie? Wydaje mi się, takie wyślizgane rzeczy. Wydaje mi się, nie jestem pewien, ale wydaje mi się. Ale to nic nie znaczy. To wykreślmy całe to zdanie. Wie pan, ma pan rację. Wykreślmy całe to zdanie i mu skracasz to, co się napracował, nie? I żeby to było krótkie. A wie pan, może tak, nie mam nic do powiedzenia w tej sprawie, nie? Także to jest ten moment, kiedy możesz do rzeźni nie trafić albo się na rzeźnię załapać. I zapraszam na kolejny odcinek Poradnika Alienowanego w sprawie przesłuchania.